Dlaczego toksyk tak długo potrafi udawać kogoś, kim nie jest? Nie każdy manipulator, manipulatorka to niezdarny kłamczuch, którego od razu widać. Najgroźniejsi toksycy to ci, którzy doskonale wiedzą, jak ludzie myślą i czego potrzebują. Potrafią perfekcyjnie odgrywać empatię, słuchają, kiwają głową, mówią rozumiem, to musi być dla ciebie takie trudne, ale w środku są zimni jak lód. Dopasowują się jak kameleon, w pracy są duszą towarzystwa, w związku kontrolującym tyranem, w rodzinie ofiarą, której wszyscy rzekomo dokuczają. Tworzą idealne pierwsze wrażenie, są czarujący, pomocni, pełni uroku. Dopiero z czasem pokazują pazury. Dlaczego to działa? Bo ludzie wierzą w to, co widzą na początku, a toksyk wie, że pierwsze wrażenie rzadko się weryfikuje. Źli ludzie nie od razu pokazują swoją prawdziwą twarz. Działają jak trucizna, podawaną w małych dawkach. Najpierw są trochę kontrolujący, potem tylko czasem obrażają. Później mówią, przecież to żart, gdy cię krzywdzą. A kiedy ofiara zaczyna się wreszcie buntować, uruchamiają stałe teksty. Przesadzasz, zawsze wszystko wyolbrzymiasz. To nie było tak, ty sobie coś uroiłeś, ty sobie coś wmawiasz, inni mnie znają, to ty jesteś problemem. I zaczynasz wątpić w swoją pamięć, w swoje emocje, a nawet zdrowie psychiczne. A toksyk nadal gra swoją rolę przed światem, bo nikt nie uwierzy histerycznej ofierze. Ludzie nikczemni nie chcą stracić twarzy, bo ich fałszywy wizerunek to jest narzędzie kontroli. W pracy słyszymy bardzo często, on jest taki miły, to na pewno koleżanka go prowokuje. W rodzinie matka jest taka biedna, a dzieci jej nie doceniają, choć to ona je emocjonalnie niszczy. W związku on tak o nią dba, a ona go zdradza, bo ucieka przed przemocą. Manipulator, manipulatorka dba, by zawsze wyglądać na ofiarę lub bohatera. Dlatego gdy prawda wychodzi na jaw, ludzie często nie wierzą. Przecież znam gościa od dziesięciu lat, to jest niemożliwe. Przecież zawsze mówił mi dzień dobry. Nie wszyscy toksyczni ludzie są psychopatami czy narcyzami, ale ci, którzy nimi są, potrafią doskonale udawać przez całe życie. Nie odczuwają żadnych wyrzutów sumienia, więc nie mają powodu, by przestać kłamać. Uwielbiają władzę i podziw, więc ich sceniczna persona jest dla nich narzędziem. Nie przywiązują się emocjonalnie, więc nie boją się, że ktoś odkryje ich kłamstwa. Dla nich ludzie to pionki, a gra toczy się tak długo, aż ktoś ich rozpracuje. Dlaczego maska tak długo się trzyma? Bo toksyczni ludzie nie grają roli w dosłowny sposób. Oni w nią naprawdę wierzą. Dopóki nikt nie rzuci światła na ich prawdziwe oblicze, będą udawać. Ty masz prawo sprawdzać, ty masz prawo weryfikować, I ufać swojej intuicji, bo najgorsze iluzje to te, w które chcemy wierzyć, dopóki nie jest za późno. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.